Dzień dobry, dzień dobry. Jak co wtorek witam wszystkich Państwa na kolejnej kawie u Romana. Dzisiaj mam przyjemność gościć głównego specjalistę do spraw współpracy z organizacjami pozarządowymi miasta Legionowo, panią Ewę Sobierajską. Witam serdecznie. Bardzo mi miło, że pani znalazła czas i wpadła do nas, do naszego radia.
Dzień dobry, witam Ciebie i witam Państwa oczywiście.
Szanowni Państwo, na początek chciałbym przeprosić za małą przerwę, którą mieliśmy w nadawaniu naszej audycji i w ogóle funkcjonowaniu radia. Mieliśmy malutkie perturbacje. Mamy nadzieję, że od dnia dzisiejszego dzięki współpracy z Telewizją Legionowo i z wszystkimi pozostałymi Państwa, którzy nas wspierają, już będziemy nadawali zgodnie z naszą informacją, zgodnie z naszymi. Wszystkie audycje będą prowadzone zgodnie z naszymi ustaleniami. Dzisiejszy temat dzisiejszej audycji i zaproszenie pani Ewy Sobierajskiej, przypomnę, głównego specjalista do spraw organizacji pozarządowych w mieście Legionowie, jest spowodowane tym, że zagadnienie organizacji pozarządowych, czyli rozszerzając ten temat, budowanie społeczeństwa obywatelskiego, aktywność społeczeństwa, obywateli jest jednym z najważniejszych zadań realizowanych przez samorząd terytorialny. Chcę powiedzieć, że tak współpraca, a może zacznijmy od tego, ile mniej więcej mamy, Pani Ewo, tych organizacji pozarządowych i jakie to są te organizacje pozarządowe, tak, jakie formy mają i jak Pani by to odpowiedziała na to pytanie?
Znaczy, w samym Legionowie jest na pewno ponad setka organizacji pozarządowych zarejestrowanych.
Zarejestrowanych i współpracujących z urzędem.
Tak, z tym, że tak, jakby od strony formalnej, no to organizacje podlegają pod starostwo powiatowe, natomiast z samym Urzędem Miasta Legionowa współpracuje no, przynajmniej 50 organizacji, takich, które ja mówię o takich, które są aktywne. Oczywiście przeważają stowarzyszenia, bo to jest najpopularniejsza forma organizacyjna. Dużo jest stowarzyszeń zwykłych, ale też fundacje i inne organizacje pozarządowe, które są związane właśnie z działalnością charytatywną, z kościołem. Także mamy dość, w Legionowie mamy pełen, jakby powiedzieć, zakres tych organizacji. I te organizacje są też jedne starsze, które działają rzeczywiście po kilkadziesiąt lat, ale cały czas jest oczywiście dużo nowych organizacji, które się rejestrują, które poznajemy, które też współpracują zarówno z samorządem, miasta, jak i powiatu.
Pani Ewa powiedziała tutaj o trzech takich rodzajach stowarzyszeń, czyli stowarzyszenia, które są zarejestrowane przez starostę powiatu legionowskiego i w ogóle jest to zadanie starosty, rejestrowanie najprostszych form organizacyjnych, czyli stowarzyszenia zwykłe. Następnie wspomniała pani Ewa o stowarzyszeniach i to głównie mamy tutaj na myśli stowarzyszenia, które zostały zarejestrowane w Krajowym Rejestrze Sądowym. Jest ich więcej dlatego, że one mają osobowość prawną właśnie spowodowaną tym, że są zarejestrowane w tak zwanym KRS-ie. No i trzecią formą, którą spotykamy w aktywności naszych mieszkańców miasta Legionowa, są fundacje, które no, są tym trzecim taką formą, którą spotykamy w naszym mieście. I jak pani Ewa wspomniała, są około 100 tych różnych organizacji współpracuje z Urzędem Miasta Legionowo. I powiedzmy sobie, jakie to obszary głównie obejmują te organizacje?
Jeśli chodzi o obszary, to no, gro organizacji pozarządowych to są kluby sportowe i to są i duże kluby sportowe, i mniejsze kluby sportowe.
Gro to znaczy mniej więcej ile? Połowa, większa połowa, mniejsza połowa? Z tych setki.
Może być, znaczy no setka to jest, to takie są szacunki takie w górę, więc no przynajmniej ze 30 klubów sportowych, mniejszych, większych organizacji jest w Legionowie.
Taka orientacyjna cyfra. Mhm.
I te kluby współpracują z Areną Legionowie, bo to arena jest wydzielonym też jednostką, nie tylko, że formalnie, ale też
Organizacyjnie.
organizacyjnie, tak? W urzędzie, no i tych sportowych jest rzeczywiście najwięcej.
Mhm.
Dużo jest też organizacji, które mają charakter właśnie społeczny, które się zajmują współpracą z mieszkańcami, a też nie, samorządy to jest zupełnie inna kategoria, bo to samorządy jakby się nie łapią w grupę organizacji pozarządowych.
Czyli samorządy różnego rodzaju, tak? Osiedlowe, nie? A jak? Mhm.
Są jeszcze samorządy, oczywiście nie powiedzieliśmy o samorządzie gospodarczym czy zawodowym, których też masz w Legionowie sporo.
Tak, tak. I to też aktywność naszych mieszkańców.
Tak, i to też na aktywność naszych mieszkańców, więc no sporo jest tych takich, które mają, no tak, sport jest rzeczywiście...
Czyli mówiąc o obszarach, to tak, sport.
Sport, turystyka, rekreacja to jest rzeczywiście najwięcej. Ja się tu podpieram ściągawką.
Mhm.
Potem rozwój lokalnych też jest sporo.
Mhm.
Następnie kultura, sztuka, tradycja. No i oczywiście ratownictwo i bezpieczeństwo. Także Ale też jakby najwięcej beneficjentami tych organizacji są też, trzeba powiedzieć, w większości dzieci, młodzież, tak?
Mhm.
Dorośli ludzie również.
Pani Ewo, tak, Pani Ewo, a jeżeli byśmy teraz popatrzyli na kategorie wiekowe, czyli mówimy już o obszarach, jakimi zajmują się te wszystkie organizacje, to już żeśmy powiedzieli. A teraz jak to wiekowo? Dzieci, średnie pokolenie, starsze, które są aktywne i jak myśl, nie wiem, czy dobrze myślę, ale że jeżeli chodzi o sport, to głównie organizacje, które sportowe, to głównie młodzieżowe, tak czy nie?
No, sporo jest i młodzieżowych, i takich, które, no bo znaczy musimy też rozróżnić tutaj rzeczy związane z upowszechnianiem, z sportem zawodowym, więc tych związanych z taką promocją sportu wśród dzieci i młodzieży rzeczywiście super działa. No zresztą widać to po stadionie, gdzie są orliki, one, o której by się właściwie nie przyjeżdżało, to tam są dzieciaki, też są dorośli i ten stadion rzeczywiście jest takim miejscem, gdzie no, nie dość, że się dużo dzieje fajnych rzeczy takich zawodowych, tak, no bo jest ta siatkówka, piłka nożna, jest ręczna, więc to w ogóle jest, myślę, że też taka, myślę, taka działalność, która no, mocno integruje ludzi wokół tego.
Mhm, tak, tak. To tam są dzieciaki. Tak. Mhm. Czyli młodzież, ale na przykład na arenie widzę również te tak zwane szóstki, które są zrzeszone, prawda?
A dzieci, młodzież jak najbardziej. No to dorośli.
I to tutaj i dorośli, tak?
Dorośli, tak. Dorośli to, no tak jak powiedziałam, akurat sport jest taką dziedziną, która dla, myślę, właściwie chyba wszystkich ludzi tutaj w Legionowie jest ważna.
Ściąga.
Szóstki piłkarskie, no to są taka niezależna całkiem forma działania no, facetów w różnym wieku, którzy lubią grać w piłkę i to jest w ogóle świetne, że oni się cały czas tym zajmują, mają swoje rozgrywki, mają, no i mają chęć to robić, bo to myślę, że
No tak. Tak, i znajdują czas na poprawę swojego stanu zdrowia i tak dalej, tak?
tak, chcę powiedzieć, że no też kluczowe jest w tym trzecim sektorze, że no, ludzie też nie robią tego tak do końca dla pieniędzy, tylko też jest to jakaś taka forma no, hobbystyczna, wolontarystyczna, to złe określenie. Myślę, że do tego trzeciego sektora po prostu jedni się rzeczywiście nadają i już chcą tu pozostać i taką działalność prowadzić, a inni po prostu no, traktują to tylko jako doskok.
No dobrze, czyli mamy dzieci, mamy średnie pokolenie, a jak, jeśli chodzi o organizacje senioralne, jak tutaj się sytuacja przedstawia?
Tak. A no to z organizacjami senioralnymi w Legionowie to jest w ogóle nadzwyczajnie. To mogę powiedzieć tylko też z własnego doświadczenia, że tak jak, o właśnie, to ty sam założyłeś organizację pozarządową kilkanaście lat temu.
Tak.
Powiedz, to ty powiedz właśnie mi, bo to właściwie to ja powinnam się zacząć od ciebie i powiedzieć, słuchaj, no sam zakładałeś Uniwersytet Trzeciego Wieku, Stowarzyszenie Pomocy Potrzebującym Nadzieja i I wiesz, jak to się robi, a jeszcze żeby to wszystko utrzymać, powiedz.
Za chwilę o tym porozmawiamy, kiedy wspomnimy już tutaj o tych organizacjach typu Miejska Rada Seniorów, Rada Pożytku i tak dalej. Natomiast chciałbym usłyszeć, jak z punktu widzenia Urzędu Miasta i specjalisty do spraw współpracy, jak ona ocenia tą aktywność. No już powiedziałaś, że rewelacyjnie działają nasze organizacje senioralne, ale może chociaż je wymienimy dzisiaj, takie przynajmniej te największe, najbardziej aktywne.
No to tak, jeśli chodzi o liczebność, to zdecydowanie prowadzi tutaj Związek Emerytów, Rencistów i Inwalidów, który ma siedzibę w urzędzie.
Tak.
Tam szefową jest pani Andrzejewska, a wcześniej pan Winnicki, który no mocno rozkręcił w ogóle tą organizację.
Mhm. Honorowy zresztą do dnia dzisiejszego, prawda? Prezes.
Honorowy prezes, no, drugą organizacją w kolejności, jeśli chodzi może nie o liczebność, ale jeśli chodzi o znaczenie, jest oczywiście Stowarzyszenie Pomocy Potrzebujących Nadzieja, ponieważ akurat ta organizacja no, zajmuje się wieloma rzeczami, a no przede wszystkim Uniwersytetem Trzeciego Wieku, który jakby w Polsce był jedną z pierwszych, był jednym z pierwszych.
Tak. Mhm.
No, na bazie Twoich doświadczeń powstała Rada Seniorów, która też to była taka organizacja zrzeszająca organizacje senioralne.
Mhm.
No, wypracowywana była przecież strategia senioralna.
Tak.
No a potem też zmieniło się prawodawstwo i powstały Rady Seniorów jako obligatoryjne takie formy działania dotyczące współpracy samorządu i organizacji senioralnych.
Tak.
Także
Przypomnę tylko Państwu oglądających, że dzięki pragmatycznemu i takiemu sympatycznemu podejściu Urzędu Miasta do organizacji pozarządowych, do budowania społeczeństwa obywatelskiego, rzeczywiście, tak jak pani Ewa wspomniała, w 2011 roku prezydent zarządzeniem powołał jedną z pierwszych w Polsce Miejską Radę Seniorów i która się rozwija i która reprezentuje interesy naszych mieszkańców powyżej 50-60 roku życia przed władzami samorządowymi, ale również reprezentuje, stara się reprezentować całe środowisko senioralne w naszym mieście. Czyli wiemy, szanowni państwo, ile tych organizacji jest, jaka jest aktywność i można tutaj w rozmowie z panią Ewą do tej pory stwierdzić, że to społeczeństwo obywatelskie jest aktywne w naszym mieście, prawda?
tak. Legionowo myślę, że to nie jest tylko kwestia szczęścia, jak sądzę, bo Rzeczywiście ta działalność społeczna była prowadzona wcześniej. No, trzeba powiedzieć też o takich starszych organizacjach, które w Legionowie kontynuują na przykład tradycje historyczne, jak Towarzystwo Przyjaciół Legionowa, które też jest jedną ze starszych organizacji, która popularyzuje historię miasta i regionu, tak.
No, o właśnie. Mhm. I regionu, tak? Mhm.
Kolejną taką starszą organizacją to jest chociażby Polski Czerwony Krzyż, który Państwo znają i który też cały czas funkcjonuje.
Właśnie.
Więc tych organizacji,
No i nowych, jeżeli już mówimy o obszarze zdrowia, prawda, no to Honorowi Krwiodawcy to jest organizacja, która zrzesza ogromną ilość ludzi, ale przede wszystkim znana przez swoją aktywność na terenie całego kraju, prawda?
a nowych. No tak, HDK
HDK, tak?
Legion. Więc no ja chciałam jeszcze powiedzieć o takich organizacjach, które mają taki duży zakres społeczny i które działają w obrębie niepełnosprawności, bo to też jest taka działałka, która jest zagospodarowana w Legionowie. I tu warto wspomnieć też o Zakładzie Aktywności Zawodowej prowadzonym przez Fundację Emanio Arcus, która to jest pierwsza taka organizacja.
Tak. Tak, tak.
I też tam jest jakby też pełne spektrum różnych działań prowadzonych na rzecz osób niepełnosprawnych. No, dla nas dużą organizacją jest oczywiście Legionowskie Stowarzyszenie Amicus,
Tak.
którego prezesem jest ksiądz Tomasz Chciałowski, który
No i ona wybija się w tym środowisku kościelnym, prawda?
tak, ale to jest organizacja pozarządowa niekościelna, więc to trzeba powiedzieć, że to jest stowarzyszenie właśnie rejestrowe, które ma szereg aktywności, no ale te najważniejsze aktywności to są dwie.
Jedna z takich bardziej aktywnych. Tak, tak, tak.
To jest właśnie Klub Seniora, który też prowadzi ksiądz Chciałowski i też warsztaty Świętej Rity, czyli działalność na rzecz osób niepełnosprawnych, taka działalność zawodowa też uaktywniająca ich, więc no i też, no też jeszcze inne rzeczy, które prowadzi ksiądz Chciałowski, ale oprócz niego jest też nowa organizacja w sensie może takim miejscówki, tak?
Tak. Mhm.
Bo przy Strużańskiej jest też Fundacja Pasja Życia, bo siostra też wiele lat zabiegała o to, żeby zbudować tutaj i mieć swoją siedzibę.
Tak, tak, właśnie. Glapka, tak? Tak.
No i też parę lat temu w końcu z dużymi też perturbacjami udało się zbudować wspaniały budynek.
Mhm.
Też z pomocą naprawdę, myślę, no bardzo, bardzo wielu instytucji, osób i organizacji.
Tak. I organizacji. No chcę powiedzieć, że siostra Glapka i ksiądz Chciałowski są to jedne z najbardziej aktywnych organizacji, ale kreatorów naszego życia społecznego, ale przede wszystkim są to osoby, które bardzo oddziaływują i starają się wspierać różnego rodzaju akcje, które są realizowane przez samorząd terytorialny, prawda?
Tak.
Zbiórki żywności, wspieranie osób potrzebujących pomocy w sensie prawnym i tak dalej, i tak dalej. Czyli tutaj i ksiądz Chciałowski, i siostra Grabka jeszcze się wyróżniają tym, że oni współpracują z wszystkimi innymi organizacjami senioralnymi, które chcą współpracować, prawda? Ja bardzo często wspieram ich działania, oni wspierają nasze działania i rzeczywiście jest to przykład takiej dobrej współpracy Fundacji Pasja, Stowarzyszenia Pasja, tak?
Fundacja Pasja Życia, a Legionowskie Stowarzyszenie Amicus, tak.
Fundacji Pasja i Stowarzyszenie Amicus. Tak. Ale w związku z tym chciałbym przejść do takiego pytania dotyczącego Rady Pożytku Publicznego. Co to jest taka ta rada? Bo to jest jeden z ważniejszych organów współpracy z samorządem terytorialnym, tak?
Tak, to no, tutaj jakby też powinniśmy powiedzieć, że pracując w obszarze współpracy z organizacjami, poruszamy się tak na mocy ustawy o działalności pożytku publicznego i o wolontariacie. I tam mamy od jakiegoś tam momentu możemy wspólnie zakładać, wspólnie z organizacjami pozarządowymi, z radnymi, z urzędem czy z pracownikami urzędu, takie zespoły, które nazywamy radami pożytku publicznego. One mają charakter już teraz obligatoryjny. Wcześniej nie były obowiązkowe, a w zasadzie można powiedzieć, że na każdym poziomie samorządu one właściwie powinny występować.
Mhm.
I też w Legionowie powstała, też były organizacje.
Ja przepraszam, że będę przerywał, bo czasu mamy niewiele, ale chcę tutaj Państwu powiedzieć, słuchających i oglądających, że Rada Pożytku Publicznego to jest taka instytucja, w której zasiadają przedstawiciele organizacji senioralnych i oni kreują praktycznie jako organ, jako rada, kreują tą politykę współpracy organizacji pozarządowych z samorządem terytorialnym, który, przypomnę, współfinansuje wiele ciekawych akcji, wiele ciekawych tematów, którymi interesują się mieszkańcy miasta Legionowo. I jeżeli chce się dobrze funkcjonować na rynku organizacji pozarządowych, to trzeba wiedzieć, czym ta rada się zajmuje, że jest coś takiego jak program współpracy z organizacjami pozarządowymi. To jest bardzo ważny dokument.
Od tego powinniśmy zacząć właściwie.
Od tego właśnie. Może dwa słowa jeszcze na koniec w tej sprawie.
No właśnie, program współpracy z organizacjami pozarządowymi to jest taki dokument, który rokrocznie uchwala Rada Miasta Legionowa. On musi być uchwalony do końca listopada.
I ten nasz program współpracy od 2003 roku też jest w takim trybie uchwalany. I ten właśnie program określa zawsze, jakie kierunki, jakie rzeczy, jakie działania w danym roku Gmina Miejska Legionowo prowadzi. I tutaj ja tylko powiem, że te priorytetowe zadania publiczne, które są wymienione w programie, to zawsze to są zadania konkursowe. I te konkursy są organizowane koniec roku, początek roku.
Szanowni Państwo, jeżeli naszej działalności nie ma w programie współpracy z organizacjami pozarządowymi, nie możemy oczekiwać, że samorząd terytorialny będzie nas...
Ale można się zgłosić.
Właśnie dlatego zwracam się do wszystkich przedstawicieli organizacji pozarządowych. Przeczytajcie, co to jest program współpracy, bo jest to dokument, bez którego, jeżeli was tam nie ma, waszej działalności, to nie ma co oczekiwać na dofinansowanie różnych waszych akcji. Jak szanowni Państwo wiedzą, bo program zbliża się dzisiaj do końca, tematów jest bardzo dużo i to życie obywatelskie, życie w ramach wspierania społeczeństwa obywatelskiego przez samorząd, a my jesteśmy jednym z przykładowych samorządów i z przykładowych środowisk, o czym porozmawiamy sobie przy następnej okazji z panią Ewą. I ponieważ tyle, ile środków finansowych, już nie wspomnieliśmy o budżecie obywatelskim, o innych kwestiach ważnych, ale na dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję pani Ewie za przyjście, za znalezienie czasu i zaprosić chciałbym na kolejne spotkanie, bo rzeczywiście tematów dotyczących organizacji pozarządowych jest bardzo dużo. One powstają, one funkcjonują, one są motorem współpracy. Nie wspomnieliśmy o takich organizacjach profilowych, jak na przykład organizacja osób niedowidzących, niedosłyszących, cukrzycy, diabetycy i tak dalej, i tak dalej, ale o nich porozmawiamy sobie przy najbliższej okazji.
Cukrzycy.
Bardzo serdecznie dziękuję za przyjście w dniu dzisiejszym. No i zapraszam na kolejne spotkanie, bo tematy te są ważne szczególnie dla mieszkańców miasta Legionowa, jak można wspierać organizacje, a wolontariuszy mamy bardzo, bardzo wiele.
Mogę coś jeszcze powiedzieć?
Oczywiście.
No ja jeszcze tylko chcę powiedzieć, że mówimy tutaj o współpracy finansowej, ale tak naprawdę duże rzeczy się robią właśnie przy okazji współpracy pozafinansowej, ponieważ gdyby jakby gmina nie wspierała tych działań takich, to by ich nie było.
To by ich nie było.
I też chcę na zakończenie powiedzieć, że w końcu też po wielu latach udało nam się zrobić wspólną imprezę też z organizacjami pozarządowymi, co było właśnie 18 września dużym sukcesem mimo bardzo <laughs> niesprzyjającej pogody, ale organizacje też w końcu same chciały zrobić coś dla siebie, tak?
Tak. Co było dużym sukcesem. Tak.
Żeby to była też taka Tak.
Tak. Temat do kolejnej naszej rozmowy. Pani Ewo, bardzo serdecznie dziękuję i zapraszam na kolejne spotkanie.
Ja również dziękuję.
Do widzenia Państwu, do następnego wtorku. Dziękuję bardzo za uwagę.
Dziękujemy.